Moi drodzy, odpowiedzi na pytania, które powtarzają się w mailach od Was, najczęściej staram się nagrywać w postaci filmików. Dzisiaj po dłuższym okresie, jak przejrzałem sobie za te wszystkie maile, oczywiście Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeden z najfajniejszych maili, bo naprawdę miło się czyta te maile od Was, ale jeden z takich, który mnie najbardziej ucieszył, to jest napisał młody chłopak i napisał tak: Panie Konradzie, gdyby wszyscy <laughs> nauczyciele w szkole mówili tak jak pan, nigdy bym nie opuścił ani jednej godziny w szkole. Kurwa, ucieszyło mnie to naprawdę najbardziej, ponieważ widać, że ma to sens i naprawdę bardzo mnie ucieszył mail od tego chłopaka. Ale przejdźmy teraz do waszych pytań, które się najczęściej pojawiają, a mianowicie tak. Z jednej strony bardzo się cieszę, że tak was zainteresował temat ślepego bytu, czyli naszego wewnętrznego systemu reagowania nerwowego, zwanego również w Biblii grzechem pierworodnym. W praktyce, jak o tym mówiłem, jest to 10 cykli księżycowych waszego okresu płodowego, podczas gdy matka nagrywa na wasz rdzeń kręgowy taki pakiet startowy, który według nauki nazywa się temperamentem między innymi, czyli sposób reagowania waszego systemu nerwowego, który jest niezbędny do tego, żebyście umieli zaraz po urodzeniu przełykać, oddychać i wiele różnych innych rzeczy. Jest on niestety ubrudzony nerwem, który również matka na was nagrywa, stąd ten grzech pierworodny. Jeżeli tego tematu nie pamiętacie lub nie oglądaliście, zachęcam do obejrzenia filmiku Ślepy Byt i automatycznie diafragma, ponieważ łączy się to również z przeponą. Ale najczęściej pojawiające się pytanie, czyli dlaczego i w jaki sposób walczyć z tym ślepym bytem, czyli małą złośliwą kurewką, która żyje w naszym rdzeniu kręgowym, która bardzo często nam przeszkadza w funkcjonowaniu. Moi drodzy, to, że jesteśmy tak skonstruowani, mówiłem już wielokrotnie, jest to związane z Edenem, eksperymentami, które były robione na zwierzętach, ale nie o tym dzisiaj chcę rozmawiać. Chodzi o to, że przez ten system nerwowy matki, przez jej jajniki, ona jest połączona z księżycem, 10 cykli księżycowych, ponieważ tyle trwa naprawdę ciąża, sprawia, że wgrane mamy w rdzeń kręgowy tak zwany grzech pierworodny, świadomość płodu, czyli ślepy byt. Jak z tym walczyć? Najlepsza sprawa, jeżeli chodzi o walkę ze ślepym bytem, jest walczenie z własnym lenistwem, ale przede wszystkim przy pomocy bólu, przy pomocy zdrowego bólu, czyli chociażby rozciąganie. Nie każę wam od razu zostać fakirami, ponieważ uwierzcie mi, fakirzy są przekozakami. Przekozakami są fakirzy, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, jak ich świadomość po drugiej stronie w świecie snów reaguje, gdy pozbędą się tego strachu ślepego bytu. Ale wystarczy robić jogę, polecam jogę. Każdy z was, kto jest już nawet w małym stopniu zaawansowany dobrze wie, że na samym początku jest bardzo duży problem z oddechem, ponieważ gdzieś wewnątrz nas próbujemy ten oddech trzymać, dusimy się, kurwa, i to jest właśnie ślepy byt, który panicznie, kurwa, boi się wysiłku fizycznego, boi się bólu. I ci z was, którzy już odrobinkę bardziej są zaawansowani, zobaczyli, że regulacja oddechu przynosi potężne rozluźnienie, pozwala pogłębiać nam ćwiczenia i przede wszystkim walka z tym ślepym bytem, który, kurwa, trzyma ten oddech. To jest właśnie podstawowa sprawa. Jestem przekonany, bo wielu z was wiem, że ćwiczy jogę. Ja również robię jogę 3-4 razy dziennie, zaraz po obudzeniu. Potem robię w ciągu dnia, robię wieczorem i robię jogę przed snem. Ci z was, którzy się wciągnęli w to, dobrze wiedzą, że jest to najwspanialsze, co może być. Nie trzeba jarać fajków, nie trzeba pić alkoholu, nie trzeba ćpać, ponieważ joga jest 1000 razy, kurwa, fajniejsza od tego wszystkiego. Ale wracając do tego oddechu, który tak bardzo nam utrudnia właśnie ślepy byt, czyli w momencie, kiedy nauczymy się kontrolować oddech, czyli że nie ślepy byt będzie nas przyduszał, tylko my będziemy rozciągać przeponę, tu odsyłam do filmiku diafragma, czyli o przeponie, będziemy przejmować kontrolę nad tym lękiem ślepego bytu. Jest to na razie z takich prostych rzeczy, które każdy z was może robić, najlepszy sposób, żeby walczyć z tym małym, złośliwym skurwysynkiem, który mieszka w każdym z nas. Mały, paniczny skurwysyn bez zmysłów, który nam samym robi na złość. I przy pomocy jogi jest to najfajniejsze, najbardziej przyswajalne dla każdego. Polecam każdemu jogę przynajmniej raz dziennie. 2 razy dziennie byłoby idealnie, a ci z was, którzy mogą sobie pozwolić, to ja dobrze wiem, że najchętniej byśmy to robili non-stop. Także tyle w temacie ślepego bytu, jeżeli chodzi o zostanie fakirem, czyli kontrolowanie krwawienia przy pomocy systemu nerwowego. Zupełnie inny temat, o tym opowiem wam kiedy indziej. I drugi temat, o który pytacie, a mianowicie hipnoza i czy umiem hipnozę i czy można się tego nauczyć. Moi drodzy, oczywiście, kurwa, że umiem hipnotyzować. Te wszystkie wyobrażenia w filmach pokazywane, że ktoś leży i tam się wahadełko, to są bzdury. W taki sposób można zahipnotyzować tylko 5% ludzi najsłabszych. I to jest zupełnie trochę co innego niż hipnoza. Ja osobiście sam stosuję 3 sposoby hipnozy. Jeden z nich zachowam dla siebie, ponieważ nie podzielę się, kurwa, z wami, bo to jest najskuteczniejsza metoda i używam ją jak najczęściej. 2 sposoby hipnozy są bardzo proste i nie musicie nikogo usypiać normalnie, będąc obok niego, czyli w jeden sposób, dotykiem Przez synchronizację systemów nerwowych przejmujecie kontrolę nad najpierw systemem nerwowym, czyli wy się synchronizujecie do częstotliwości systemu nerwowego osoby, którą chcecie zahipnotyzować. Potem przejmujecie kontrolę nad biciem serca danej osoby. Jak już czujecie, że jesteście w pełni synchronizowani, możecie robić dowolną incepcję. Tu jako ciekawostkę Wam powiem, dużo łatwiej hipnotyzuje się mężczyzn, dużo trudniej hipnotyzuje się kobiety, ponieważ one, będąc synchronizowane z księżycem, są dużo trudniejszymi przeciwnikami, żeby je zahipnotyzować. Jest część kobiet, których nie da się kompletnie zahipnotyzować. Są to zawsze moje najlepsze przyjaciółki, ponieważ są konkretnymi partnerami w postrzeganiu rzeczywistości, tak jak ja to widzę. Każdego mężczyznę, którego się zahipnotyzuje, maksymalny czas trwania hipnozy to jest 28 dni, czyli cykl księżycowy, ponieważ jeżeli wraca do domu, jego żona, matka czy kochanka swoimi jajnikami przez te 28 dni jest w stanie ten stan hipnozy zdjąć. Druga technika hipnotyzowania jest to przejęcie kontroli nad czyimś błędnikiem, czyli również, tak jak w zeszłym przypadku, przejmujecie kontrolę nad biciem serca, synchronizując się z jego systemem nerwowym. Tu przejmując kontrolę nad błędnikiem jest to też bardzo proste. Nie wszystkim z Was, uważam, mogę to powiedzieć, ponieważ wielu będzie to wykorzystywać w złym celu, a na to kurwa sobie nie mogę pozwolić. Ale jest to drugi sposób, czyli przejmujemy kontrolę nad czyimś błędnikiem, ze względu na to, że każda świadomość jest formą równowagi, stąd takie kluczowe jest działanie błędnika. Tu jako ciekawostkę również Wam mogę opowiedzieć, łączy się to też troszeczkę ze ślepym bytem. Małe dzieciaki przez dłuższy okres okresu tego zaraz niemowlęcego srają kurwa pod siebie. Dopiero w pewnym momencie zaczynają uczyć się trzymać gówno. I od tego trzymania gówna potem nagle zaczynamy łapać równowagę. I powiem Wam jako ciekawostkę, człowiek jest jedynym gatunkiem we wszechświecie, który trzyma gówno. I drugi gatunek, który robi to tylko dla człowieka, jest pies, ponieważ jest taką zajebistą duszyczką. Kot robi to tylko wtedy, kiedy chce człowiekiem podmanipulować. Wszystkie inne gatunki srają od razu, kiedy to jest potrzebne, ponieważ trzymanie gówna przez człowieka i celebrowanie jeszcze tego sprawia, że jesteśmy w zupełnie innym trybie funkcjonowania naszego systemu nerwowego. Nie jest to typ kreacji, jest to typ reagowania. Po to właśnie, żeby ludzie trzymali gówno w pracy czy w innych miejscach, przez to są dużo łatwiej do zmanipulowania. W taki sposób dużo łatwiej wpływa się na ich systemy reagowania, ponieważ człowiek w trybie reagowania działa instynktownie, kodowanie instynktów jest dużo prostsze, tak jak mówiłem wcześniej, a propos mind control, nikogo kurwa nie interesują wasze myśli. Steruje się naszym systemem nerwowym na podstawie bardzo prostych rzeczy. Trzecia technika hipnotyzowania ludzi wykorzystuje wzrok.
Ale jak to się robi, moi drodzy, na pewno jeszcze dzisiaj Wam o tym nie opowiem, ponieważ jest to najskuteczniejsza, najlepsza i najczęściej przeze mnie wykorzystywana metoda. Oczywiście do tych wszystkich tematów będziemy wracać. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy w kontakcie i oczywiście ku chwale ojczyzny.